W tej lekcji omówimy sobie platformę BrowserStack. Platforma BrowserStack jest to platforma, która pozwala nam testować zarówno aplikacje webowe, jak i aplikacje mobilne. Mamy dostępne wiele trybów, którym możemy poddać właśnie testom naszą aplikację. Przechodząc na stronę browserstack.com możemy zobaczyć, jakie możliwości, jakie funkcjonalności oferuje ta platforma. Mamy podzielone funkcjonalności na tryby związane z testami aplikacji webowych oraz tryby związane z testami aplikacji mobilnych. W trybach związanych z testowaniem aplikacji webowych możemy zaliczyć najpopularniejszy i najczęściej z którego się korzysta, to tryb Live. Tryb Live jest to coś takiego, jest taka funkcjonalność, w której możemy sobie wybrać dowolną przeglądarkę internetową, na przykład Safari, i określić, jaka wersja ma być uruchomiona, przykładowo 12. Dodatkowo możemy określić, jaki system operacyjny, a nawet urządzenie może być włączone i na tym urządzeniu będziemy w czasie rzeczywistym testować naszą stronę internetową. Czyli otworzy się specjalny widok, w którym mamy już otworzoną przeglądarkę internetową i w tej przeglądarce internetowej możemy sobie podać dowolny adres strony internetowej, którą będziemy poddawali testom. Kolejną funkcjonalnością jest tryb Automate. Jest to taki tryb, który pozwala nam zintegrować nasze testy automatyczne, które mamy napisane do aplikacji webowej, właśnie z BrowserStackiem, który daje nam wiele możliwości związanych z automatyzacją, na przykład umożliwia nam podgląd tych raportów z wyników z testów automatycznych, pozwala nam automatycznie uruchamiać te testy automatyczne o dowolnej godzinie, więc jest to taki fajny serwer, na którym również możemy sobie przeprowadzać testy automatyczne dla naszej aplikacji webowej. I ostatnim trybem, który również jest często używany, to jest tryb Percy. Percy to jest takie narzędzie pozwalające nam sprawdzić, czy wizualne aspekty strony internetowej zgadzają się z tymi aspektami, które są uwzględnione na pierwotnym szablonie graficznym. To znaczy, jeśli w przyszłości będzie jakiś programista wykonywać poprawkę związaną z optymalizacją strony czy związaną z jakąś funkcjonalnością, to możemy sobie zweryfikować, czy w ramach tej poprawki nie zostało uszkodzony jakiś aspekt wizualny. I w ramach Percy będziemy mogli to zrobić, czyli Percy będzie porównywało bazę, pierwotny obraz, czytaj szablon graficzny strony z tym, co aktualnie mamy obecnie teraz na stronie internetowej. Kolejną funkcjonalnością to są już funkcjonalności związane z aplikacją mobilną. Mamy tryb App Live. Jest to dokładnie taki sam tryb co Live, tylko z tą różnicą, że możemy sobie otworzyć dowolną przeglądarkę i dowolne urządzenie mobilne, na przykład jakieś iPhony, najnowsze Samsungi i możemy właśnie na tym Samsungu czy tam na tym iPhone'ie przesłać sobie builda aplikacji który stworzył nasz deweloper i testować właśnie tą aplikację. I ostatni tryb to jest App Automate, czyli jest to dokładnie to samo co Automate, z tą różnicą, że możemy sobie napisać testy automatyczne związane z aplikacją mobilną i zintegrować właśnie je z BrowserStackiem. Poniżej mamy informację, jakie firmy korzystają z platformy BrowserStack i mamy tutaj właśnie faktycznie jakieś czołowe firmy, takie jak na przykład Microsoft, jQuery, Twitter i wiele, wiele innych firm, które zaufało właśnie tej platformie. Mamy wyszczególnione różne zalety, które pozwalają nam zadecydować, czy faktycznie będziemy z BrowserStacka chcieli korzystać, czy też nie. Ja powiem na wstępie, że jest to niesamowita platforma, ponieważ umożliwia ponad 3000, oferuje ponad 3000 przeglądarek internetowych i realnych urządzeń iOS z systemem iOS czy tam Android, na których możemy sobie testować. Są to oczywiście fizyczne urządzenia, które się otwierają i na tych fizycznych urządzeniach, na prawdziwych specyfikacjach ich możemy testować nasze aplikacje. Mamy też tutaj zakładkę, taką sekcję z opiniami klientów, którzy się dzielą swoimi doświadczeniami z platformą BrowserStack, więc jest to również fajna opcja do przeczytania. No i tutaj dodatkowo są wyszczególnione, jakie integracje posiada BrowserStack. Mamy tutaj na przykład integrację z Selenium, Cypressem, czyli są to narzędzia stricte przeznaczone do automatyzacji stron webowych. Mamy także Appium do automatyzacji urządzeń, aplikacji mobilnych i różnego rodzaju narzędzia CI/CD, takie jak Jenkins, Travis, czy też narzędzia do zarządzania kontrolą wersji, na przykład GitLab i Jira do raportowania defektów. Więc możemy sobie w łatwy sposób coś takiego zintegrować z naszymi już systemami, z których korzystamy. Ok, BrowserStack, przechodząc do zakładki Pricing, jest po części darmowy, natomiast ogranicza nas do testowania aplikacji stron internetowych do 3 minut bodajże w ramach jednej sesji i część funkcjonalności, o których wspomniałem, jest właśnie niedostępna. Natomiast możemy zapoznać się z płatnym planem, który jest naprawdę spoko opcją, jeśli chcemy faktycznie korzystać z tych pozostałych funkcjonalności, które wskazałem. Na razie nie potrzebujemy specjalnie kupować konta premium, możemy sobie zweryfikować, jak to będzie wyglądało, jak to będzie ta platforma działała na darmowej wersji. Więc przede wszystkim musimy sobie kliknąć, ja już jestem zalogowany, to się wyloguję, ale musimy sobie kliknąć w zakładkę Free Trial, aby mieć możliwość zarejestrowania się, stworzenia konta i przetestowania tej platformy.
Jak widzimy, w ramach darmowego planu mamy dostęp do realnych urządzeń, mamy 30 minut na każdą sesję, którą sobie otworzymy, 100 minut automatyzacji aplikacji internetowych, 100 minut automatyzacji aplikacji mobilnych, 5000 screenshotów, które właśnie będą porównywały tą naszą bazę szablonu graficznego z tym, co obecnie mamy za pomocą narzędzia Percy. No i co? Zarejestrujmy sobie jakieś konto. Oczywiście konta nie trzeba potwierdzać, też jest fajną opcją. Ja sobie wpiszę na przykład devtest2 małpa testowanie myślnik oprogramowania.pl i oczywiście podam jakieś hasło. No i klikamy standardowo zarejestruj się. Po rejestracji wyskoczy nam taki wstępny pulpit, w którym będziemy mogli sobie odpowiedzieć na kilka pytań, na przykład czy będziemy pracować sami, czy będziemy pracować z zespołem. Ja aktualnie to pominę. Wy możecie również tą opcję pominąć, nie jest ona oczywiście obowiązkowa. Są to po prostu takie statystyki, które ułatwią usprawnienie w przyszłości platformie BrowserStack różnego rodzaju funkcjonalności. Ok, no i pierwsze, co nam się rzuca w oczy, to jest ta funkcjonalność Live, o której wspomniałem. Live pozwala nam testować strony internetowe, aplikacje na rzeczywistych urządzeniach, rzeczywistych przeglądarkach, które sobie wybierzemy. Na przykład interesuje mnie Mac Mojave, wersja Safari 12 i sobie po prostu klikam na tą wersję 12.1 i teraz włącza się fizyczne urządzenie, do którego będziemy mieli możliwość skorzystania właśnie z najnowszej wersji przeglądarki. I teraz włącza się prawdziwe urządzenie fizyczne z dostępem do przeglądarki Safari w wersji 12.1. Widzimy, że aktualnie to troszeczkę trwa, nie wiem, z czego to może wynikać, może są jakieś przeciążenia spowodowane dużą liczbą użytkowników. Ok, ale sobie weźmy na przykład jakiegoś innego Maca z Safari. Możliwe, że ta maszyna będzie dostępna. Jak widzimy, jest dostępna. Otworzyło nam się okienko z przeglądarką, więc możemy sobie wpisać dowolną nazwę strony tutaj i zobaczyć, jak ona się będzie wyświetlała na tej konkretnej przeglądarce, w tej konkretnej wersji i na tym konkretnym urządzeniu. Standardowo wpisałem sobie domenę test.testowanieoprogramowania.pl i możemy sobie testować dokładnie tą stronę, tak jakbyśmy to robili u siebie na fizycznym komputerze, na naszej przeglądarce internetowej. Mamy możliwość również zmiany rozdzielczości okna, mamy również możliwość ustawienia sobie dodatkowych ustawień dotyczących sesji. Mamy możliwość zgłoszenia jakiegoś defektu, który możemy przesłać bezpośrednio na Jira, GitHuba i Slacka. Jak widzimy, niestety w darmowym planie sesje ograniczone są do minuty, więc nie jest to za dużo, ale również możemy coś na szybko przetestować.
Kolejną opcją, którą sobie możemy wziąć, to jest na przykład tryb Automate. W trybie Automate możemy sobie podłączyć konkretne testy automatyczne, na przykład napisane w WebdriverIO, napisane w Cypressie, Playwrightie, Selenium czy wielu, wielu różnych frameworkach do automatyzacji. Po podłączeniu takich testów one będą wykonywane i będziemy mieli dostęp do raportu. Jak widzimy, w darmowym planie mamy 100 minut oczywiście czasu, w którym będziemy mogli wykonywać te testy na platformie BrowserStack. Natomiast jeszcze pokażę Ci jedną rzecz. W trybie Live mamy także możliwość wyboru sobie urządzeń mobilnych. Na przykład mamy dostęp do iPhone'a 13, iPhone'a 14 z konkretną wersją iOS-a, więc myślę, że jeśli plan mnie nie będzie ograniczać, to możemy zobaczyć, jak to wygląda na przykład na iPhone'ie 14. I wczytuje się prawdziwe urządzenie iPhone'a, które będzie miało otworzoną już przeglądarkę, na której będziemy mogli sobie testować naszą aplikację. Więc poczekajmy chwilkę, aż urządzenie się włączy i widzimy, że mamy już włączone Safari. I sobie teraz możemy wpisać nazwę domeny, w której chcemy przetestować jakąś daną funkcjonalność na Safari. Niech to będzie test.testowanieoprogramowania.pl i zobaczyć, jak strona się wczytuje. Możemy sobie weryfikować, czy menu się otwiera, czy działa przekierowanie do na przykład sekcji About. Możemy sobie scrollować. Widzimy, że mamy tutaj możliwość rotacji tego urządzenia do różnych orientacji, tak? Czy w poziomie chcemy, czy w pionie, to również mamy taką opcję. Mamy również możliwość lokalnego testowania danych aplikacji. Jeśli programista uruchomił nam daną aplikację nie na serwerze, tylko na naszym komputerze, stricte jest to ta aplikacja związana internetowa tylko z naszym komputerem, dostępna jest tylko pod naszym adresem lokalnie, to także BrowserStack za pomocą specjalnej wtyczki do Chroma pozwala nam testować tą stronę. No i co? I myślę, że wszystko. Możemy sobie kliknąć Stop Session, więc możliwości mamy mnóstwo. Możliwość na przykład wyboru systemu, na jakim będziemy chcieli testować tę aplikację. Jest dostępna Opera, Chrome, Firefox, Yandex i Safari, więc przeglądarek mamy mnóstwo, tak samo jak systemów operacyjnych i związanych właśnie z urządzeniami mobilnymi. A w planie premium mamy jeszcze, jeszcze więcej. Ok, więc kolejną opcją to jest App Live. App Live to jest również taki tryb na żywo, gdzie możemy sobie testować, tylko w tym przypadku możemy sobie testować aplikację bezpośrednio, którą zbudował nasz deweloper na urządzenie mobilne. Czyli jest to taki pliczek, który sobie możemy zainstalować w rozszerzeniu APK, AAB czy IPA.
i przetestować, jak to będzie się zachowywało ta aplikacja mobilna, natywna, właśnie na jakimś dowolnym urządzeniu. Możemy sobie bezpośrednio tą aplikację zainstalować za pomocą TestFligh'a. TestFlight to jest taka platforma, na której deweloper może nam udostępnić taką testową wersję builda naszej aplikacji. Możemy sobie zainstalować aplikację za pomocą Play Store'a bądź też App Store'a. Więc dużo mamy możliwości. Zobaczmy, czy to działa. Jak widzimy, uruchamia się fizyczne urządzenie, w tym przypadku jest to Pixel 6 Pro z systemem Android. Włącza się taka sesja, no to troszeczkę potrwa w zależności od specyfikacji tego urządzenia, czy urządzenie jest po prostu na tyle wydajne, żeby się szybciej włączyło. I widzimy, że mamy prawdziwe fizyczne urządzenie, w którym sobie możemy pobrać na przykład jakąś aplikację mobilną ze sklepu Play Store, ze sklepu Google Play, więc mamy wiele możliwości. Możemy sobie zainstalować taką aplikację, możemy sobie zrobić screena z takiego właśnie widoku tego urządzenia, możemy sobie bezpośrednio sterować, przechodzić na różne opcje. Oczywiście dostęp do wiadomości i do telefonu raczej będzie ograniczony, ponieważ nie mamy tutaj dostępu do karty SIM i takich innych niezbędnych, ale jest to fizyczne urządzenie, na którym możemy sobie testować. Możemy sobie zrobić throttling sieci, czyli spowolnić trochę tą sieć. Możemy sobie odinstalować jakieś aplikacje, zmienić ustawienia Androida. No i co? I myślę, że takie najważniejsze opcje, nawet lokalizację, mamy możliwość zmienienia podgłośnienia, ściszenia tego telefonu, więc jest dużo rzeczy, które właśnie platforma BrowserStack nam oferuje. I App Automate to jest kolejna z nich. App Automate, jak sama nazwa mówi, możemy sobie przygotować skrypty testów automatycznych, jak to fajnie widać na podglądzie, które będą wykonywane bezpośrednio na natywnej aplikacji mobilnej na platformie BrowserStack. Więc jeśli mamy przygotowane skrypty testów automatycznych przeznaczonych właśnie na urządzenia mobilne, to App Automate jest idealnym miejscem, w którym możemy takie testy automatyczne wykonać. No i dodatkowe opcje, o których jeszcze wcześniej nie powiedziałem, ponieważ nie były wyszczególnione, a są dostępne w funkcjonalnościach BrowserStacka, to są takie toolsy, czyli możliwość robienia screenshotów danej strony internetowej, niech to będzie test.testowanie-oprogramowania.pl, na dowolnych typach urządzeń. Na przykład interesuje mnie, tu są jakieś domyślne zaznaczone urządzenia, ja je wszystkie odznaczę. I na przykład interesuje mnie, jak ta strona test.testowanieoprogramowania.pl będzie wyglądała na przykład na iPhone'ie 11 Pro Maxie, a to jest oczywiście plan premium, więc tutaj nie mamy za dużo dostępnych opcji, więc na przykład na Galaxy S20 Jeśli byśmy mieli premium, to byśmy mieli wszystkie możliwości odblokowane. Interesuje mnie, jak ta strona będzie wyglądała na Windowsie 11, na Chromie w wersji 64 i powiedzmy sobie, że jeszcze nas interesuje, jak ta strona będzie wyglądała na Macu OS 10 Ventura, na Safari, czyli na trzech przeglądarkach. I popatrzcie, jak klikniemy Generate, to automatycznie BrowserStack będzie włączać te urządzenia. Oczywiście one będą włączane w tle i będzie robić screenshota, jak sama nazwa funkcjonalności wskazuje, który będzie pokazywał nam, jak te zdjęcia, jak ta strona dokładnie wygląda na tych trzech urządzeniach, które wskazałem. Jest to szybka opcja, aby zobaczyć, czy w ogóle możemy mówić o responsywności tej strony na tych właśnie urządzeniach, żeby móc na przykład na dalszym kroku przetestować jakieś dodatkowe funkcjonalności, dodatkowe testy zrobić już na takim prawdziwym urządzeniu. I jak widzimy, wygenerowały się już dwa z trzech screenshotów, więc zobaczmy, jak ta strona wygląda na Windowsie 11 w Chrome wersja 64. Tym oczywiście się możemy nie przejmować, ponieważ jak jest robiony screenshot, to wiadomo, że ten cookies jest sticky, czyli on jest taki przyklejony na samym dole na stopce i dlatego są takie właśnie efekty, ale widzimy, że pozostałe funkcjonalności wyświetlają się w porządku. Zobaczmy, jak to wygląda na Samsungu Galaxy S20. Jak widzimy, tu również wygląda wszystko w porządku. Tym cookiesem się nie przejmujemy. OK. I zobaczmy, jak to wygląda na OS-ie, czyli na Macu. No i na Macu również wygląda całkiem w porządku. Nie widzę, żeby tutaj coś się rozjeżdżało szczególnego. I co? I mamy 3 z 3 screenshotów zrobione i zweryfikowaliśmy, jak to wygląda. Zobaczmy jeszcze tryb responsive, co on nam oferuje. Możemy sobie zobaczyć, jak ta strona internetowa będzie wyglądała na trzech dowolnych urządzeniach, jakie sobie tutaj wskażemy. Czyli na przykład wpiszmy sobie tą nazwę naszej strony internetowej https test.testowanie-oprogramowania.pl. Wybierzmy, że interesuje nas weryfikacja, jak to oprogramowanie będzie wyglądało na iPhone 10. Ten nasz sklep. Klikamy check i widzimy, że aktualnie nastąpił proces, w którym wygenerują się różnego rodzaju widoki pokazujące właśnie nam tą stronę test.testowanie-oprogramowania.pl. Więc czekamy, aż to wszystko się wykona i zaraz będziemy mogli sobie zobaczyć rezultat.
Ok, widzę, że wygenerowały się już niektóre widoki, więc zobaczmy sobie, jak to wygląda ta nasza strona na iPhone'ie 10. Jak widzimy, wygląda ona spoko. Wszystko tutaj się zgadza, nic się nie rozjeżdża, a zobaczmy, jak na przykład strona będzie wyglądała na iPadzie z 2019 roku. Także wygląda wszystko w porządku. Jeszcze sobie zobaczmy może Windowsa i widzimy, że tutaj kompletnie nie ładują się style CSS. I to jest Windows w wersji 7, więc coś tutaj jest nie tak i możemy sobie za pomocą tego widoku dodatkowo upewnić się, czyli włączyć sobie fizyczne urządzenie z Windowsem 7, na przykład za pomocą platformy BrowserStack i zobaczyć, czy tak faktycznie jest i sobie takie zgłoszenie z błędem dodać. Widzimy, że tutaj pozostałe widoki również się wygenerowały, na przykład na Pixelu 3L sobie jeszcze zobaczymy. No ja tutaj widzę, że nie wczytuje się tytuł, możliwe, że przysłania ta etykieta związana z cookiesem, no ale większość tutaj funkcjonalności działa poprawnie. I zobaczmy sobie jeszcze jedną funkcjonalność, czyli jest to tryb Persji. Jeśli sobie przejdziemy na tryb Persji, Persji dokładnie .io wpiszemy, to widzimy, że mamy możliwość weryfikacji wizualnej regresji. Jeszcze możemy sobie wybrać urządzenia, na jakich będziemy tą wizualną regresję przeprowadzali i mamy tutaj podane, jak to wszystko wygląda. Czyli na przykład, jeśli mamy, myślę, że na tamtym screenshocie byłoby to lepiej widoczne, jeśli mamy jakiś naszą bazę, tak, czyli pierwotny szablon graficzny, to możemy porównać ją, znaczy to robi sam system, to robi sam Percy, porównuje, czy ta baza szablonu graficznego różni się od tego, co obecnie się znajduje na stronie, którą sobie wskażemy, którą będziemy chcieli porównywać. I automatycznie te Percy robi nam na dwóch przeglądarkach, na Firefoxie, na Chromie i chyba nawet jeszcze na Edge'u i Safari teraz dodatkowe ulepszenie zrobili. Screenshoty, porównuje je, czy nic tam się nie rozjeżdża z tą naszą pierwotną bazą. Dodatkowo na urządzeniach mobilnych coś takiego robi. No i dzięki temu mamy wizualną regresję, czyli sprawdzenie, czy wszystko wizualnie wygląda w porządku. Mamy też informację podaną, jakie firmy korzystają z tego narzędzia Percy. Jest to Google, Shopify i wiele, wiele innych firm, które naprawdę są dosyć potężne firmy. Więc myślę, że te narzędzie jest naprawdę fajne i będziemy je integrować także przy testach automatycznych, które będziemy implementowali w WebdriverIO.
A jeśli chciałbyś jeszcze bardziej zgłębić wiedzę z zakresu testowania oprogramowania, to serdecznie zapraszam Cię na moje kursy, praktyczny kurs testowania oprogramowania, w którym od podstaw uczymy się testowania manualnego, uczymy się raportować błędy, poznajemy narzędzie TestLink, Posiadam także kurs Jira od podstaw, gdzie uczymy się zarządzać projektami, tworzyć odpowiednie zgłoszenia, pracować w Scrumie oraz poznawać różne zagadnienia właśnie związane z Agilem, takie jak Sprint, Backlog. Posiadam także kurs Postman od podstaw, gdzie uczymy się testować REST API, automatyzować API, integrować je z Jenkinsem za pomocą Newmana. Posiadam także mój niedawno dodany kurs SQL od podstaw, w którym uczymy się tworzyć podstawowe zapytania w SQL-u i kursy związane z automatyzacją, właśnie Cypress od podstaw, automatyzacja testów oraz WebdriverIO automatyzacja testów, gdzie implementujemy testy za pomocą TypeScripta i integrujemy je również z Jenkinsem, a także niedawno dodany kurs JavaScript od podstaw, gdzie uczymy się podstaw języka JavaScript. Tymczasem bardzo dziękuję Ci za dzisiejszy odcinek i widzimy się już w kolejnym.